Witamy w podcaście na temat polskiego filmu Prawo i Pięść. Ja jestem Michał, bardziej znany jako Logan, a ze mną jest Wiktor.
Siemaneczko.
No i dzisiaj robimy ogólnie taką zabawną rzecz, bo niby western, niby film tam psychologiczny, jak też patrzyłem na Filmwebie, więc tego. Trochę zmieniliśmy działalność, teraz usunęliśmy dawanie do sezonów, więc po prostu w nazwie będzie tytuł filmu. No i chyba tego.
No tak, to teraz będzie wyglądać tak, że teraz omówimy sobie kilka westernów, pewnie, znaczy zobaczycie, co będzie.
Możemy...
Ale no, ale jak mówiłem, no teraz już nie skupiamy się na tym, żeby super wszystko było planowo, bo to nie ma sensu, bo to i tak wychodzi różnie.
No, więc tak. Może zacznij od swojej opinii, ja powiem później.
Dziwny był ten film trochę. Ja nie jestem przyzwyczajony do polskiego kina, zwłaszcza tak starego, ale
Ja w ogóle nie jestem przyzwyczajony do polskiego kina, nigdy nie umiem ich...
ja nie wiem, dlaczego to jest zaklasyfikowane do końca jako western.
Też nie wiem, przez cały film się zastanawiałem, a ja jakby nie wiem.
Ja jednak widzę western jako taką produkcję o Dzikim Zachodzie, nie?
No tak, a według ich to po prostu wystarczy, że mają rewolwer i strzelają i to już jest western, co jest według mnie głupie bardzo.
No. To może teraz ty.
No Jezus. Ja też się nie znam zbytnio na polskich filmach, jak mówiłem, nie umiałem go ocenić, jednak kilka rzeczy mi się podobało ogólnie i no, później wam wytłumaczę, co mi się konkretnie podobało. Więc tak, potem przejdziemy do jednej rzeczy, czyli takiej, co otwiera film i w ogóle film jest bardzo zaznaczony muzyką.
Mhm.
Co sądzisz o muzyce w tym filmie?
Muzyka to jest akurat jedna z rzeczy, które mi się podobały w tym filmie. W sensie to były takie typowe polskie kawałki z tych lat, ale mi się przyjemnie słuchało. Ja lubię ogólnie taką muzykę, więc no. I nawet dobrze oddaje klimat filmu.
Tak, ja się zgadzam, też takie przeczucie miałem, się mi ta piosenka przypominała piosenki z Czterech Pancernych, bo tam był podobny klimat właśnie, więc no, miło się słuchało tego.
Dosłownie.
No i to była wielka zaleta filmu. I teraz przejdźmy na temat akcji ogólnie. Co sądzisz w ogóle o całej akcji i jakby fabule?
Dobra, to zaczynając od scen akcji, była jedna pod koniec filmu i ogólnie była okej, ale nie jest jakoś super według mnie najlepiej na świecie nagrana czy zapamiętana, plus na jeden chłop umarł od beczek, więc...
No. No. Tego. Ja w ogóle w scenach akcji miałem to, że miałem nadzieję, że to będzie więcej tego, bo to był taki podwojenny trochę film, ale jednak nie było tego za dużo i się zawiodłem, więc no. Tyle z scen akcji mogę powiedzieć. Że mi się tak pod koniec też podobała, ale wszystkie inne to były takie słabe. Jeszcze była ta na początku, jak ten główny bohater tam ochronił kogoś. I tylko tyle było.
No.
No. Okej. Więc...
Fabuła teraz. A fabuła była taka... Nie wiem, jakoś mnie ona super nie wbiła do krzesła.
No mnie też, nie, jakby ja bym oczekiwałem więcej, ale jednak to jest polskie kino. Nie żebym był, nie żebym źle mówił, ale ja nie wiem, ja na miejscu ogólnie tych twórców bym nie robił filmu, który ma taką fabułę, bo film jest w ogóle za krótki i film w ogóle powinien mieć dużo rzeczy rozwinięte, a nie ma.
No to prawda. Zdecydowanie ze starszych filmów bardziej mi się podobało Metropolis.
No. No tak, no.
Z tych, co omawialiśmy.
No. Tak, ja się też zgadzam z tym. Ogólnie, jeśli chodzi o fabułę, to są dwie takie postacie główne jakby, czyli główny bohater i ten chłop doktorek, co jest antagonistą. I to są te postacie poboczne, a one takie wątki mają, że nie chce mi się o nich mówić.
Mhm. Ja nie kojarzyłem przez większość filmu, który z tych innych tych pracowników to który.
No, ja podobnie. Ja nie kumałem, kiedy w ogóle zginął ten co zaproponował pracę mu, a do końca, bo jakby nie wiedziałem, co się dzieje. Też.
No.
Ale no, ale fajnie pokazała fabuła, że byli nawet Polacy, co byli skorumpowani po wojnie.
Mhm.
To było takie niezłe.
Czy ten film pewnie też bardziej przypadnie do gustu ludziom, którzy bardzo lubią to kino historyczne?
Pewnie tak, bo dużo przecież.
Tylko że no wiesz, no na Filmwebie i wszędzie pisał, że to jest western, to ja się nastawiłem na western.
Znaczy tak, znaczy na Filmwebie to ja widziałem, że to głównie film psychologiczny i ja widziałem w tym film psychologiczny właśnie przez tą korupcję, ale no.
Hmm?
Jak powiedziałeś mi, że to będzie western, to miałem nadzieję, że to będzie western, ale no, też się zawiodłem.
Oby następny film to serio był western.
No. Tak. Co jeszcze można omówić ogólnie?
Omówmy może postać głównego bohatera.
Który wątek... No, główny bohater, według mnie fajny aktor go grał.
Mhm. Ja nie pamiętam, jak się nazywał.
No. Też nie pamiętam. Ale no.
Wiadomo, o kogo chodzi.
Tak. No, główny bohater taki typowy, jakby ziutek z porządku, co szuka spodni.
No.
No i później oczywiście tam ma robotę, później odkrywa, że większość załogi to są skorumpowane typki. No i później próbuje sabotować tam wszystko. No i mi się podobała z nim scena, jak on był na tej poście, co on próbował zadzwonić tam i ich zgłosić.
Mhm.
No. A tak? Nie wiem, jeśli mi... A tak, a co ty robiłeś w nim, może tak zapytam.
Ja? Dla mnie on był taki trochę nijaki.
No. Był trochę za cichy jak na głównego bohatera.
W sensie wiem, że on miał być cichy i taki z tyłu trochę, ale...
Ale mogli co nieco poprawić.
No.
No. To chyba tyle możemy o nim powiedzieć?
Antagonista?
Antagonista. Ja totalnie się nie spodziewałem, że on będzie antagonistą.
Naprawdę? A ja od początku.
Wydawało się, że to jakiś zwykły doktorek.
Tak? No trochę tak, ale wiesz, ale ja jakby widziałem, że on jest na tyle niepozorny, że on pewnie będzie zły.
Mhm, rozumiem. Ale no. Z nim to była fajna scena, jak on tego chłopa zastrzelił, co nie wiem, czy on tam chyba kazał zastrzelić tego chłopa, co tam przyszedł do nich, no, przyszedł.
Mhm.
A tak, to powiem ci, że trochę mech, jeśli chodzi o jego końcową scenę, jak on goni się z tym głównym bohaterem trochę.
No on jest głównym złoczyńcą, a umiera od beczek.
No.
Czy...
Jakby według mnie to bardzo polski pomysł, żeby zabić tak głównego złola.
No tak, bo Polacy to alkoholicy.
Ha, no, ale słuchaj. No.
A wiesz, a w beczkach jest piwo, ha ha ha.
Dobra. No. Dobra. Jeszcze możemy omówić postacie poboczne, ale chyba nie wiem. Chcesz kogoś z ich załogi konkretnie omówić?
Ja ich nie rozróżniam, ja ich trochę traktowałem jako postać zbiorowa.
Mhm, rozumiem. A chcesz omówić jakąś postać kobiecą? Bo dużo było postaci kobiecych, chyba cztery? Cztery były ich?
Ja jedną pamiętam, tą co z głównym bohaterem łaziła.
A, ta główna.
I ta mnie wkurzała.
No, mnie też wkurzyła w jednej scenie, jak zaczęła wszystko rozwalać.
No. A była taka typowa, płytko napisana postać kobieca w tamtych czasach.
Zdecydowanie bardziej mi się podobała ta postać kobieca, co właśnie zarywała do głównego bohatera, a później główny bohater wysłał ją znowu na postę, żeby zadzwoniła, a okazało się, że kable są rozłączone, czy coś takiego.
<laughs>
No. I ta postać była według mnie okej i chyba tyle, bo była jeszcze inna taka kobieca postać, która była mech i jeszcze jedna, ale no, mało postaci było dobrych.
No. No.
No.
To prawda.
I co my tu możemy jeszcze omówić? Co byś chciał jeszcze omówić?
Co my możemy jeszcze omówić, mnie pytasz? Możemy omówić stylistykę, scenografię, nie?
No, scenografia to była najlepsza jednak pod koniec filmu, jak właśnie była ta strzelanina.
Mhm. Ale tak jak umiem dużo marudzić w tym filmie, to to, co mi się podobało na pewno, to jest całe, jakby to powiedzieć, cały ten klimat filmu, bo on jest zdecydowanie taki fajny, taki wojenny, postwojenny.
Tak, właściwie to jest fajne, że jest powojenny, a widać tą korupcję, co została po tej wojnie na przykład, co się odbiła na ludzi.
Mhm.
To jest fajny klimat, oczywiście.
Jeśli chodzi o scenografię, to jak już mówiłem, te miasteczko, w którym większość akcji się dzieje, jest całkiem spoko. Co widać na przykład jak główny bohater tam z jednym się w tym piwnicy się bije.
Tak.
Później jest ta scena końcowa. Ogólnie jest fajnie, narzekałbym tylko na ten hotel, w którym byli, bo jednak nie wiem, jakoś mi ten hotel nie przypadł od wnętrza.
Mhm.
No. Jeszcze było te studio radyjne, te takie, wiesz.
Tak, tak.
Ale zdecydowanie. A tobie jak się podobała scenografia i ogólnie?
No mówię, mi się bardzo podobało ten taki właśnie klimat, który to daje postwojenny, właśnie połączenie tego czarno-białego z obrazu, tych ruin i tej muzyki daje naprawdę mimo wszystko fajny klimacik.
No okej. Dobra. Rozumiem. Też mam takie odczucie. Nie wiem, czy mamy w ogóle omawiać grę aktorską w tym filmie, bo jakby ja już mówiłem, że fajnie zagrał ten, co grał głównego bohatera, jednak może się tobie podobał się jeden jakiś aktor.
Tak. Mi się podobał, mi się jeden jeszcze podobał, uważam, że dobrze zagrał, ten aktor, który grał tego, którego znaleziono martwego przed strzelaniną.
A, rozumiem.
On naprawdę fajnie zagrał w tej scenie, jak oni go wymuszali.
A, chodzi ci o tą scenę, gdzie on do nich przyszedł i tam mówi, że nie mogą kraść, tak? O tego ci chodzi?
Tak, tak.
No to fajne, fajna gra była. Niestety było wiadomo, że on zginie od początku.
No.
No. I chyba tyle.
Chyba tyle.
Więc podsumowując, ja nie umiem oceniać filmu, może ja dałem losową ocenę na Filmwebie, może Wiktor ma jakąś ocenę na ten film?
6. Niezły.
No. Dobra. No to
No dzisiaj trochę krótszy film, ale jakby tu jest mało do omówienia, a też tutaj zaraz, a to jest też trochę w przerwie, szykują nam się dosyć większe projekty. To wczoraj był zresztą na tym, na kanale, na streamie, na kanale Ekranizacja to wie, co się szykuje, plus jeszcze szykujemy jeden pojedynczy podkaścik w przyszłym tygodniu, który będzie też dosyć, dosyć unikalny jak na nasz kanał, bo podejmiemy się trochę trudniejszego tematu niż zazwyczaj, jakim jest omawianie filmów.
Mhm.
Więc no czekajcie. Dzisiaj też, w sumie dzisiaj, to już pewnie było, jak ten film jest wrzucony, ale streamek będzie wieczorkiem i no, komentujcie i czekajcie na trochę lepsze podcasty. Też do westernu wrócimy za jakiś czas, ale no trzeba zbierać wyświetlenia, póki się da. I trzymajcie się i cześć.
No, do usłyszenia.